Ej.
Opowiadaj, co będziesz teraz robić?
Który teraz trzeba?
18.
Ten jest...
Ten duży.
Ten?
Mhm.
Ta.
Patrzcie, już coraz mniej prezentów.
Takie fajne ma?
Smutno. Ostatnie prezenciki. Przesuniemy pudełko.
Co?
Proszę. A mama może tak ściągnie. Jak myślisz, co tu będzie?
Nie wiem.
Ja myślę, że jakiś materiał może? Czy nie? Tu jest gdzieś? O, nie ma. Rwij, Antoś. Próbuj. No. Mhm. Materiał. Pokaż mamie. Niepodpisany. Skąd ja wiem, co to jest?
Różowa szmatka.
Co?
Różowa szmatka.
Brązowa szmatka. Na tym się haftuje.
No tak.
32 CT.
Myślałem, że to nie tak.
Belfast, no, domyślam się. Albo Edynburg. Ale wydaje mi się, że to 32 CT. Bardzo ładne.
To nie do mycia?
Nie, nie do mycia. Nie do wycierania. Do haftowania na tym. Jak coś wyhaftuję, to wtedy dopiero możesz używać do wycierania. Bardzo ładny. Trochę taki cieniowany mi się wydaje, że jest. Mamy słabe światło, jest wcześnie rano. 8:15 i dalej jest ciemno.
To nie jest wcześniej.
To jest wcześnie. Wcześnie rano. Niektórzy wstają o 11 i mówią, że jest jeszcze rano.
No bo jest, ale nie jest wcześniej.
Jest słabe światło, ale jest ładny brązowy kolor taki. Ma trochę jakieś inne przebarwienia w innym kolorze, takim ciemniejszym. No, tak mi się wydaje, że to będzie Belfast. Albo Edynburg. Nie wiem. Wiola będzie musiała mi powiedzieć. A zresztą nie wiem, czy to aż tak ważne. Piękny, piękny. Dziękuję. Hej, zastanawiałam się, o czym Wam opowiedzieć dnia 18. I chyba wymyśliłam, a raczej temat się sam wepchał. <laughs> Wczoraj udało mi się skończyć taki piękny hafcik. Cudeńko. Nie wiem, co mnie zmotywowało, bo miałam już się poddać. Stwierdziłam, że nie dam rady go wykończyć przed wyjazdem. Miałam już naprawdę bardzo mało krzyżyków do zrobienia, ale jeszcze kontury. No i wykończyć, żeby się liczył ten hafcik jako los na samplerownię. I co? Antek wczoraj powiedział, że mi się nie uda. I to chyba, <laughs> wiecie, było takie wyzwanie dla mnie i stwierdziłam, że uda mi się. Zamiast wczoraj pójść spać wcześniej, na przykład o 20, to ja siedziałam do 22 i wykończałam ten hafcik.
Ale było warto. Bardzo mi się podoba. Jest piękny. Co wy sądzicie? Ja Wam powiem, że tak jak w tamtym roku bałam się wykańczać jakieś rzeczy, tak w tym roku sprawia mi to coraz więcej radości. I chciałam, żeby wyszło jak najpiękniej i wcześniej może się stresowałam tak przy tym hafcie. Chłopaki jedzą śniadanko i Antek mi mówił, że moja owsianka już się przegrzała w mikrofali, więc musiałam iść ją wyjąć. <laughs> Widzicie, jak o mnie dbają? Więc tak. Hafcik wykonany na Luganie 25CT, na takim materiale z lureksem. Bardzo mi się podoba, bo w tamtym roku też na nim robiłam. I haftowałam jedną niteczką muliny przez jedną nitkę osnowy. I nie do końca to był błąd, ale powstał z tego problem taki, że backstitch jest potem jedną nitką. I stwierdziłam, że to będzie wyglądać strasznie masywnie. Jak mam tutaj krzyżyki jedną niteczką, są takie delikatne i nagle backstitch zrobię jedną nitką. Szczególnie czarny. Mam nitkę CXC i ona, wiecie, jest jeszcze grubsza. Zaczęłam to robić i nie podobało mi się. Ale rozmawiałam z Kingą i Kinga wpadła na genialny pomysł, podsunęła mi pomysł, żeby backstitch zrobić taką nitką do szycia. Ja takie niteczki mam. Spróbowałam też biały backstitch wokół oczek, bo był też taki masywny. I zrobiłam to wszystko tymi nićmi, zawsze mam problem z tym, nićmi do szycia. I tak to się prezentuje. Dorzuciłam ozdóbkę, którą dostałam od Wioli. Chciałam bardzo coś użyć, co dostałam od Wioli w kalendarzu, żeby ten hafcik mi tak przypominał o Wioli. Jak co roku będę go wyciągać na święta, to będę sobie myśleć i przypominać o Wioli. O świetnym kalendarzu, który od niej dostałam. Oprócz tego tutaj dołożyłam kawałek koronki. Tutaj dołożyłam taką tasiemkę z liściami i żołędziami, ale ona jest pod spodem taka brązowa, przezroczysta trochę, więc dołożyłam jeszcze na wierzch krateczkową wstążkę, którą dostałam w tamtym roku w kalendarzu i to nie było, wiecie, jako że dostałam do wykończenia, tylko prezent był w niej zapakowany i ja ją zostawiłam i wiedziałam, że się kiedyś przyda. Ona jest piękna i aż tak się nie strzępi, nie pruje, jak się ją gdzieś tam obetnie. I zobaczcie, jest takiej idealnej szerokości jak... O, coś się stało z światełkami na choince. Chyba, nie wiem, czy się spaliły, zobaczymy zaraz, co się stało. <laughs> To nie ja. Była idealnej szerokości też. Więc tak, i pokażę Wam tył. Użyłam materiałów, których w tamtym roku kupiłam. I też wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo ładny ten materiał i pasuje tutaj do tej bombeczki. Więc tak to wygląda. Tutaj dołożyłam też kokardkę, zrobiłam.
Bardzo mi się podoba.
Bo ja patrzę.
Bardzo, bardzo, bardzo. Antek, podoba Ci się bombka?
Ja patrzę, jak się niesie coś z półka.
Aha, no coś się stało. Zaraz zobaczymy, jak mama skończy nagrywać, dobra? A jak Ci się podoba bombka?
Ładna.
Udało się mamie skończyć?
Tak.
Tak.
Jest ta fajna.
Tak. I choineczka fajna, dołożona?
Tak.
Mhm.
To oto magnes.
Nie, to nie magnesik. Mama przykleiła na klej. Choineczkę.
Mhm.
Taka ozdóbka. I teraz, jak już zobaczyliście, pozachwycaliście się bombką, powiem Wam, że zabrakło mi tutaj materiału tego z lureksem. Ja wiedziałam, że on będzie możliwie za mały na ten dysk, bo to jest wszystko wykończone na dysku. Oczywiście zapomniałam o tym wcześniej chyba powiedzieć. Wiedziałam, że będzie mi mało materiału, no i się zastanawiałam, czy zrobię to na dysku, czy na przykład wykończę w tamborku, w którym haftowałam, czy po prostu wytnę tekturę i tam, wiecie, na przykład napcham trochę watoliny i tak dalej, ale pomyślałam wczoraj, że ja tutaj dołożę coś z boku. I potem w ogóle pomyślałam, że mogłam na przykład sarenkę nie robić na samym środku, tylko na przykład z brzegu i tutaj jeszcze jakiś materiał dodać fajny. Albo mogłam dodać koronkę z dwóch stron. Ale tu chciałam Wam właśnie pokazać, że można sobie coś tam dorzucić i nawet jak materiał jest mniejszy, nie do końca Wam zakrywa odstępu tego od jednej do drugiej strony, to można sobie coś pokombinować i wymyślić. I ja na takie coś wpadłam. I nie wiem, czy by wyście myśleli, że mi tu brakuje materiału, jakbym wam nie powiedziała. No ale jakbym dodała tutaj koronkę na przykład z tej strony też, no to wtedy choinki bym już tutaj nie dokładała, bo wydaje mi się, że by było za dużo. A chciałam choineczkę dodać. Ja jestem zadowolona z efektu końcowego i tylko chciałam się tak, wiecie, pochwalić z Wami, czemu tak zrobiłam. I tak to wygląda. Te niektóre listki jeszcze dodam, niektóre przykleiłam, a niektóre są takie odstające. Z tyłu wszystkie są odstające. I tak to wygląda. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. A na sam koniec chciałam pozdrowić wszystkie elfiki, które pomagają swoim mamom w otwieraniu paczek. Bez Was to nie byłoby to samo. Uroczo jest oglądać te wszystkie filmy z malusieńkimi rączkami. Bardzo mnie to zawsze rozczula. I na dzisiaj to tyle. Nie wiem, czy słychać, ale jestem zmęczona. Ale jesteśmy już spakowani do Polski i wszystko jest gotowe, więc można iść spać. Pa!